Bo w żaden sposób te okoliczności, które pani tu podnosiła, o tym nie świadczą. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest rzecz taka, że na przestrzeni całego procesu po zakończeniu wyborów nie stwierdzono, aby były różnice między kartami do głosowania, wynikami wyborów, a tym, co przedstawione zostało Obwodowej Komisji, Miejskiej Komisji, Państwowej Komisji Wyborczej. Nie ma, Wysoki Sądzie, żadnego elementu wskazującego na to, że poszczególne pakiety, istotne niewątpliwie, zostały w jakiś sposób uszkodzone. Bo gdyby coś takiego miało miejsce, to nasze dywagacje musiałyby się przenieść już na wyższy etap komisji, która odbierała i weryfikowała te pakiety. Tego nie stwierdzono, o tym nie mamy żadnej informacji. W związku z tym nie można stawiać zarzutu, że doszło do naruszenia, tak istotnego naruszenia prawa wyborczego, aby mogło skutkować nieważnością tych wyborów. Jeżeli chodzi natomiast o pomieszczenia i pracę informatyka, proszę sądu, tu ja nie będę wnikać w to, jak to miało wyglądać. Należałoby mieć wgląd w akty wykonawcze, które dopuszczają taką możliwość, żeby prace informatyczne były poza pomieszczeniem, w którym przeprowadzane zostały wybory.
Nie ma takich aktów.
Oczywiście, że nie mówimy o pomieszczeniu w innym budynku, ale stanowiącym integralną część obwodu.
Prawo jest jednoznaczne.
Ale bardzo proszę, żeby nie komentować wypowiedzi, dobrze?
Nie. Prawo nie jest jednoznaczne, dlatego że z prawa w
A teraz pomówi pani prokurator.
Uchwała numer 70.
sposób jednoznacznie wynika, że jest to integralna część okręgu wyborczego.
Nieprawda.
I tak to należy interpretować. Żadna inna interpretacja nie może wchodzić w rachubę, bo nie mieści się ani w doktrynie, ani w judykatach.
Pani prokurator, uchwała numer 70, punkt 8.
Ale bardzo proszę, upominam pana po raz
W
Przepraszam.
ostatni, jeśli pan jeszcze raz zabierze głos, wskażę panu
związku z tym,
Przepraszam, Wysoki Sądzie.
Bardzo proszę zająć miejsce i posłuchać to, co pani prokurator ma do powiedzenia.
Uniosłem się, przepraszam. Przepraszam, Wysoki Sądzie, bo prokurator po prostu kłamie, bo jest uchwała numer 70, punkt 89.
Ale jeżeli bardzo pana...
Pani prokurator się douczy. Dziękuję.
Bardzo proszę zająć miejsce.
Panie prokurator, Wysoki Sądzie, nie będę komentować i nie będę polemizować z panem.
Przepraszam, Wysoki Sądzie.
Wydaje mi się, że jestem dość nauczoną osobą w tym zakresie, ale to tylko taka dygresja.
Nie sądzę.
Stojąc na stanowisku, jakie zaprezentował prokurator generalny w piśmie i podtrzymując stanowisko również to, które zostało zaprezentowane w komisji, przez Komisję Wyborczą, uznajemy, że te elementy, które rzeczywiście miały miejsce, nie zaplombowanie worka, ale nie ustalono, jeszcze raz to z całą stanowczością podkreślam, żeby jakikolwiek pakiet zginął, jakikolwiek pakiet został zniszczony, jakikolwiek pakiet został podmieniony, bo nie słyszałam ze strony skarżącej zarzutu, że na którymś z pakietów było sfałszowane jej nazwisko.
Podmienione. Worki zamienione.
W związku z tym te okoliczności, które niewątpliwie zaistniały i o których tutaj tak długo dyskutujemy, miały miejsce, ale nie miały wpływu na ważność wyborów właśnie w tymże okręgu i w związku z tym proszę sąd o podjęcie Takiej decyzji, jak wskazywaliśmy w piśmie procesowym. Dziękuję.
Trzeba to nauczyć, ale pani tego dobrze nie wyda.
Tylko sprostuję tę kwestię. Sąd w tej sprawie nie
Kompromitacja.
A to porozmawiamy później.
zajmuje się kwestią ważności wyborów.
Dobrze? W którym to było momencie, bo byłam trochę zdenerwowana.
To myślę, że to powinno być jasno powiedziane. To rozpoznajemy jeden skonkretyzowany
Nie wiem, bardzo dobrze.
Wysoki Sądzie, czy ja mogę się odnieść do słów pani prokurator?
protest wyborczy. Ale bardzo krótko poproszę.
Bardzo krótko. Ja chciałam tylko zapytać pani prokurator, na jakiej...
Ale nie ma takiej formuły, że pani będzie pytała prokuratora o coś.
Aha, nie, chciałam jak gdyby złożyć dość sprzeciw, ponieważ ja nie mam możliwości i nie miałam takiej, co ja wykazałam, fizycznej możliwości, żeby stwierdzić, co w tym samochodzie się działo.
Nie, nie, nie.
Czy wszystkie rzeczywiście pakiety są podpisane moim nazwiskiem. Może były otwarte i może zostały ponownie zaklejone.
A może powiedzieć jeszcze o tym?
Nie wiadomo, ja nie wiem, kiedy ten samochód został popełnione przestępstwo. Ja nie mam, Wysoki Sądzie, możliwości fizycznych.
Znaczy, jakie przestępstwo zostało popełnione pani zdaniem?
Nie został zaplombowany, znaczy domniemywany, nie został zaplombowany worek, który odjechał.
I to jest pani zdaniem przestępstwo, tak?
To jest jedno, znaczy to jest, przepraszam, złamanie prawa.
Mhm.
Ja nie jestem prawnikiem, ja może używam trochę nie takich, proszę tutaj o wyrozumiałość, ponieważ zostało złamane prawo, natomiast ja nie, pani prokurator zarzuciła, że przecież wszystko było w środku w porządku.
Rozumiem. Dobrze.
A na jakiej podstawie, pani prokurator?
Dobrze.
Przecież tam mogły się przeróżne rzeczy zadziać. I nikt, dlaczego nie zostały, tylko ja się domagam sprawdzenia tych kart. Czy to rzeczywiście są wszystkie podpisane, czy na wszystkich widnieje mój podpis? Bo w międzyczasie domniemywam, mogły zajść, w jakimś celu ktoś to zrobił.
Dobrze. Zamykam
Mogę
Tak, tak, tak.
rozprawę, zarządzam naradę nad orzeczeniem.
Mogę, przepraszam.
Orzeczenie będzie ogłoszone po naradzie o godzinie 12:40.
Już nie, dobra. Dobra, to zostało wszystko powiedziane. Bardzo dobrze. Zostało powiedziane więcej niż myślałem.
Ale nie dla panów.